Hejka, jestem ale i dzisiaj wam przedstawię... Czekajcie. Wracając. Yy, tak, yy, dzisiaj zobaczycie, co się u mnie pozmieniało w stajni. Tak, pierwsza rzecz to naprawdę... Pierwsza rzecz to jest ogólnie yy, lun, lun ogłowie. Dobra. Te jest... O, te to jest, na, to jest jej taki... To jest jej prezenterka. Ta ogłowie jest bezwędzidłowe, więc muszę e, na razie zrobić, a to ma kantar. A tu jest ogłowie, ale to nie jest ani Luny, ani, ani Foxa, ani Róży, ani Migo. To jest Rigo ogłowie. To jest mój nowy hobby horse. On jest mega piękny. I to jest jego ogłowie, Luna ma też jego wodza. Akurat muszę sobie zrobić czarne wodza. A tak, w ogóle tyle sprzętu znalazłem do Foxa. Tutaj mam tak, kantar z wędzidłem. Czyli to można nazwać ogłowiem. Czekajcie. Wracając, tutaj mamy kantar taki z wędzidłem. On się sprawuje na Foxa. Aha. Zepsuł się. A tutaj mamy napierśnik. To był Luny napierśnik. Ale teraz z Foxa, bo go po prostu Lunie ładniej, po prostu Lunie. Po prostu Lunie nie chcę już zakładać napierśnika, bo ciskiem zaszyć napierśnik. A tutaj mamy ogłowie. Takie sznurkowane, takie z plusim, a ogólnie wodze są do tego doczepione i tu mamy wędzidło. Dosłownie jakieś robiłam ogłowie tak piękne. A tutaj mamy kolejne ogłowie. Ogłowie z futerkiem. A tutaj mam taki halter, a tutaj kantar. To jest halter taki po prostu na padok. Czekajcie. I na przykład myślicie pewnie sobie, czemu tego rzeczy mam pod spodem, bo mniej będę po prostu jej używać. A, i tu są jeszcze, tutaj mam jeszcze Lunę i Foxa wodze. Bo już akurat Fox nie ma kontuzji. Jest fajnie. A, róża jest na sprzedaż. Jest, no, troszkę w opłakanym stanie, troszkę. Ale no, na nim się mega, mega wygodnie jeździ. Czekajcie. Ją wyciągnę, to wam pokażę, jak ona wygląda. Fox się.
No nie, pisku się popsuło. No, głowy spadło. A, dobra, tak. Wracając do... Wracając do róży, to yy, tak. Ona jest piękna, ona w ogóle nie ma żadnych szpar, ale dorobiłam takie coś. A tutaj są czarne, które są w gratisie. Takie. I do niej niestety jest ten kantar, bo wodzę gdzieś zgubiłam. I też taka karteczka podziękująca. I ona na pewno będzie więcej gratisów. I ona jest za sto pięćdziesiąt złotych. Piękna ona jest. Specjalnie ją zrobiłam w taką łatkę, żeby ona była taka, e, prze, nie, taka... E, dobra, może zrobię jakieś wodze. Dorobię sobie jakieś wodze ogólnie, czekajcie, dobra. Dro- ja ogólnie, ogólnie dorobię jakieś wodze, chyba dodam jeszcze gratisków i ona ma taką fajną kokardkę. Ona jest piękna, ona jest mega, mega wygodna. Ja się na niej czuję, jakbym jeździła po prostu na Lunie. I ją odkładam już. Dobra. A i ma jeszcze taką spineczkę do trzymaną i chyba będzie w koreczkach jechała. I chyba też dorobię być taki kantar jeszcze. Bo to jest ogólnie yy, Wiki kantar. Kiedyś miałam taką Wikę, ale oddałam ją po prostu. O, co tu robi <laughs> kantar. Dobra. I tak. I tak to wygląda. Już nie ma tutaj etykietek i bo się zmieniło. Tutaj była róża kiedyś, ale teraz tu jest mi. To jest Los Rigo i tu Luna ma zawsze ten box. I tutaj ma, jest Rigo, a tutaj Foxy i ma patyk. Więc git. Więc e, ogólnie jest happy. I o, dobra, nie będę <laughs> pokazywać. Więc to jest na tyle w dzisiejszym odcinku, więc bye!